Cześć, witajcie, z tej strony Vuppo, a to jest jedenasty Minecraft Week. E, Na wstępie chciałbym was przeprosić za opóźnienie czasowe, gdyż e, mamy dzisiaj poniedziałek, a zawsze Minecraft Weeka wypuszczam w niedzielę. E, s- przyczyniło się do tego to, że nie było mnie w weekend w domu, no i nie miałem jak tego zrobić. E, no niestety <clears throat> się nie udało, ale myślę, że wam to nie zrobi aż tak dużej różnicy. Jeden dzień w tą czy w tą naprawdę nie powinno e, przynieść żadnych tam komplikacji w oglądaniu. No i co? Realizujemy standardowo plan. E, wszystkie bloki są zrobione. E, New Minecrafter, coś na ten temat. E, jeżeli... Czasami mi ciężko wybrać jakąś odpowiednią osobę, e, także jeżeli uważacie, że się nadajecie, także co, no musicie tworzyć naprawdę dobre materiały, e, wszystko musi być elegancko, no to zgłaszajcie się do mnie, ale uwaga, nie piszcie tutaj w komentarzach, nie, nie chcę po prostu zaśmiecać YouTube'a e, komentarzami, które są jakoś no niezwiązane z tym filmikiem, także podam wam w opisie linka do mojego Skype'a, możecie mnie dodać e, i na Skype'ie możecie mi wysyłać po prostu e, linki do swoich kanałów. Ja tam stworzę sobie taką oddzielną grupę, w której e, będę zapisywał wszystkie kontakty, które do mnie wysłały swój kanał. No i będę co tydzień sobie wybierał jakiś jeden z nich, chyba że no niestety nie będzie żadnego, no to w jakiś inny sposób znajdę. No ale jeżeli myśl, uważacie, że się nadajecie, no to jak najbardziej e, możecie mnie dodawać i właśnie wysyłać tą wiadomość. A teraz zapraszam do oglądania. Dzisiejszy Minecraft Week rozpoczynamy od pierwszego survivalowego odcinka od Angulara i Aspyra. Mają do wykonania sporo zadań, ciekawe jak im pójdzie. Dodatkowo w materiale znajdziecie odpowiedź na egzystencjalne pytanie: przeżyć czy przetrwać? Melon Survival to śmieszna mapka, na której grają Sitr0x oraz Evil. W czwartym odcinku możemy zobaczyć, jak autorzy walczą o glowstone oraz zwiedzają piekielną twierdzę. Na szczęście Nether nie jest już tak meloniasty jak normalny świat. Elifdas wpadł na bardzo ciekawy pomysł, którym jest październik z modyfikacjami. Polega to na tym, że autor będzie publikował w każdy dzień miesiąca filmik z prezentacją moda do Minecrafta. W poniedziałek padło na Ultimate Tools, dzięki któremu możemy łączyć różne narzędzia.
Jak wiecie, lub też nie, niedawno wystartował serwer Legendarna Kraina dla youtuberów. W swoim pierwszym odcinku Enek świetnie pokazuje, jaka atmosfera panuje na serwerze oraz jak fajnie gra się z kimś, a nie samemu. Warto obejrzeć. Jak wiadomo, Feldman jest osobą, która lubi przedstawiać modyfikacje do Minecrafta, ale to dobrze, ponieważ to robi bardzo ciekawe i dokładnie. Tym razem pod lupę wziął moda o nazwie Level Up. Co on dodaje? Obejrzyjcie filmik, aby to sprawdzić. Wtorek kończymy odcinkiem z kwadratowej masakry wykonanym przez Magistra. Autor uważany za najgorszą osobę na serwerze wypowiada się na ten temat. Jeżeli interesujecie się masakrą, to warto posłuchać i obejrzeć, jak Magister tworzy pułapkę na innych graczy. Mister C i Husiek powracają ze swoją survivalową serią w Twilight Foreście. Jakie nowe przygody na nich czekają? Czy uda im się stawić czoło niebezpieczeństwom, jakie na nich czyhają? O tym i nie tylko dowiecie się, oglądając materiał. Multi i Mandzio razem na Survival Games? Rozgrywka może nie jest zbyt długa, ale nadrabia ciekawością. Ostatecznie dochodzi do ostatecznego starcia pomiędzy Multim i Mandziem. Ciekawe, który z nich wygra. Sprawdźcie sami. Środę kończymy trzydziestym trzecim odcinkiem podróży z Minecraft prowadzonych przez Frixona. W tym materiale zobaczycie nowe intro, jak i outro do serii oraz trochę spraw organizacyjnych i porządkowych. Nowych widzów zapraszam do śledzenia tej serii. Trzeci odcinek Pabla z kwadratowej masakry polecam dokładnie oglądać od samego początku, gdyż znajdziecie tam fajnego faila. Dodatkowo w materiale zobaczycie, jak autor oprowadza nas po serwerze oraz pokazuje ciekawsze miejsca. Glow Block Mod to bardzo ciekawa modyfikacja, dzięki której na przykład możemy sprawić, że nasz dirtowy dom będzie jaśniejszy, jak to mówi autor czwartkowego materiału, Szef. Ale co dokładnie dodaje ten mod, tego dowiecie się, oglądając filmik.
Wszystkim, którym wydaje się, że standardowy Minecraft jest zbyt łatwy, polecam serię Gutka z modyfikacji o nazwie Terra Firma Craft. Mod jest strasznie realistyczny i okrutnie utrudnia nam rozgrywkę, ale dzięki temu staje się ona ciekawsza. Polecam zobaczyć, jak to wygląda, najlepiej oglądając ten materiał. Śmietanka i truskawka znajdują nowego towarzysza do swoich przygód. Czy dzięki temu będą one raczej łatwiejsze czy śmieszniejsze? Wiadomo tylko, że będzie ciekawiej. Obejrzyjcie odcinek i sprawdźcie sami. Czy kiedykolwiek marzyliście o tym, aby mieć przyjaciela z Dirtu? Od teraz jest to możliwe dzięki modyfikacji przedstawionej przez Kreirisa. Bardzo ciekawy i oryginalny mod, który oferuje nam trzy rodzaje brudnych przyjaciół. Super Hostile to seria bardzo ciekawych i rozbudowanych mapek do Minecrafta. Jeżeli lubicie trudne wyzwania i sporą dawkę emocji, to polecam sprawdzić te mapki. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wygląda z bliska, to polecam obejrzeć filmik Mandzia, Pingwina i Kapitana Aliena, którzy świetnie zaprezentowali rozgrywkę. Krzaker oraz Bartek postanowili wznowić swoją survivalową serię na mapce Sky Pyramid. Ósmy odcinek jest jednocześnie ostatnim. Jak autorzy pożegnają się ze światem? Powiem wam tylko, że będzie śmiesznie. Zresztą obejrzyjcie i dowiedzcie się sami. Gdy się nudzimy, może nam wpaść do głowy naprawdę sporo ciekawych pomysłów. No Life na przykład postanowił potrolować ognistego Shadowa. Jak mu to wyszło i czy było śmiesznie? O tym dowiecie się oglądając ten materiał. Dzisiejszy Minecraft Week kończymy drugim odcinkiem z Let's Playa Minecraft od Avenisa. W materiale zobaczymy, jak autor oprowadza nas po swoim świecie oraz prezentuje farmę zboża. Zapraszam do oglądania.
Standardowo w tym tygodniu wyszedł snapshot, tym razem o nazwie dwanaście W czterdzieści A. No i jak to u mnie zwykle bywa, nakręciłem o tym filmik, także możecie śmiało sobie kliknąć teraz na ekranie w link i wejść w niego, obejrzeć, zobaczyć, co tam zostało dodane bądź zmienione. Powiem wam tylko takie główne e, zmiany, jest to dodana chatka wiedźmy, e, zmieniony spawn slime'ów oraz nowe opcje płaskich światów. Także no jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do oglądania. Dzisiaj pod lupę biorę użytkownika Kabedd, który tworzy naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawe mapki do Minecrafta. Jego pracę możemy zobaczyć na kanale. Obecnie z tego co tutaj widzę, ma trzy większe projekty. Eternal Root, czyli Wieczny Korzeń, który prezentuje się też niesamowicie. Viscandia Island, jest to bardzo fajna wyspa, oraz Ziemię Arganor w wersji jeden kropka zero. Z tego co czytałem, to autor jeszcze musi, chce sporo zmienić w tej mapce, także no, na razie jest to taka wersja wstępna. Co mi się spodobało także w tym użytkowniku, youtuberze, to jest to, że tworzy bardzo fajną serię fabularną. Tak, Rislay, jakoś tak. Sorki, jeżeli źle to wymówiłem. I możecie sobie ją obejrzeć. Ma osiem minutek i jest bardzo fajnie zrobiona, ma bardzo fajne efekty dźwiękowe, jak i e, graficzne, także naprawdę bardzo fajnie się to ogląda. No i co? To chyba było na tyle. Serdecznie Wam polecam tego użytkownika, bo naprawdę warto e, sprawdzić jego twórczość.